Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Dziś chciałbym powiedzieć o Bogu, czyli o osobie, tak, Jezusa Chrystusa, ale powiedzieć coś o Ewangelii też, czyli o Słowie Bożym. Więc, bo trzeba wiedzieć, że Słowo Boże jest ściśle złączone z osobą Jezusa Chrystusa. Jeżeli ktoś by powiedział, Jezus Chrystus tak, ale Ewangelia nie, więc no, byłoby to nieprawdą, dlatego że jeżeli Ewangelia nie, jeżeli Ewangelia nie, to to oznacza to samo, że Jezus Chrystus także nie. Więc wiemy, że Bóg żył na ziemi, On głosił Ewangelię i umarł za nas na krzyżu dla naszego zbawienia, tak? I zmartwychwstał. Więc to jest Bóg. Bóg, który właśnie Ewangelię głosił. Ta Ewangelia jest. Więc Słowo Boże, które jest. I tak przykładowo jest takie Słowo Boże, jest powiedziane, yy, no, słowa Twoje, Panie, są duchem i życiem, tak? Czyli Słowo jest duchem. To jest słowo, które mówił Jezus Chrystus. Ono jest, ale ono jest duchem, tak? Jak to rozumieć? Yy, bo kiedy czytamy słowo, yy, rozumiemy je, ono oświeca nas i napełnia nas Duch Święty, czyli Duch Jezusa Chrystusa, tak? Czyli ten Duch jest w nas. Więc to słowo sprawia, że Duch Święty jest w nas. Więc widzimy, jak to jest złączone, tak? Czyli Słowo Boga. Słowa są duchem, Duchem Świętym, czyli Duchem Jezusa Chrystusa. Więc to jest jasne. Więc jeżeli ktoś właśnie by powiedział Jezus tak, ale Ewangelia nie, no to głosiłby Chrystusa, ale Chrystusa wymyślonego, nieprawdziwego. Właśnie byłby to fałsz.
No i takie działanie by było właśnie odwodzeniem ludzi od właśnie Chrystusa, czyli od prawdziwego Chrystusa. Za takim działaniem wiemy, że będzie stał diabeł, czyli przeciwnik Boga, który właśnie próbuje oszukać. W taki sposób, że właśnie Ewangelia mówi też na ten temat, że diabeł podszywa się pod anioła światłości, czyli podszywa się, udaje właśnie Chrystusa, tak? <laughs> Ale słuchalibyśmy jakichś słów, yy, słuchalibyśmy i widzielibyśmy, że te słowa nie zgadzałyby się z Ewangelią. To znaczyłoby, że wiedzielibyśmy, że to nie jest prawda, bo my znamy Słowo Boga i my wiemy, jakie to jest Słowo i my znamy Chrystusa yy, i po prostu nie dalibyśmy się nabrać, bo w ogóle nieznajomość Ewangelii jest właśnie nieznajomością Jezusa Chrystusa. Dlatego trzeba Słowo Boże czytać, żeby je po prostu znać, żeby nie dać się, jak to się mówi, nabić w butelkę, w balona, tak? Więc y, trzeba trwać właśnie przy Ewangelii, czyli przy Chrystusie i y, właśnie y, jest to prawdziwa wiara, y, wiara, która jest właśnie w Boga, ale chodzi o zachowanie słów Chrystusa. Więc Jezus Chrystus mówi wyraźnie, kto mnie miłuje, zachowuje moje przykazania. Jeżeli ktoś mnie nie miłuje, to ten moich przykazań nie zachowuje. I to jest słowo właśnie, które wzywa nas do przemiany życia, do nawrócenia, żebyśmy właśnie byli autentyczni. Jeżeli mówimy, że jesteśmy katolikami, chrześcijanami, żebyśmy właśnie byli prawdziwi, tak? Czyli wierzyli w prawdziwego Boga, to i jest prawdziwe słowo Jego i w taki oto sposób nawracalibyśmy się. Ale może byliby ludzie, którzy by nie chcieli nawracać się, tak? Czy Jezus mówi, nawracajcie się, a oni by powiedzieli Bogu, Panie Jezu, nie masz racji z tymi swoimi przykazaniami, miłujmy się, Panie Jezu, daj spokój, napijmy się winka, zobacz, kochajmy się. Panie Jezu, daj sobie spokój, że nie masz racji. No, taka postawa, to byśmy uznawali siebie, że jesteśmy mądrzejsi od Pana Boga, byśmy poprawiali Pana Boga, ale tak na rozum wziąć, trzeba sobie właśnie uświadomić, czy może być jajko mądrzejsze od kury? Przecież jeżeli nasz nawet rozum, który mamy, wiemy, że zostaliśmy stworzeni, stworzeni przez Boga, czyli przez Niego zostaliśmy stworzeni, no to ten umysł, który jest, który mamy, jest dziełem Boga. Jak więc moglibyśmy być mądrzejsi od Boga? To jest nielogiczne. Więc y, trzeba zrozumieć, że Bóg ma we wszystkim rację, ale też właśnie zaufać Mu, że tak jest. To jest też wiara, nie? Czyli czegoś nie rozumiem, ale wierzę. Więc y, argument taki, że oddał za nas właśnie życie na krzyżu. Jest to wyrazem miłości, jakiej nikt y, nigdy nie pokazał y, właśnie tego, żeby tak ktoś kochał y, ludzi. Więc y, logicznie myślący człowiek powie sobie, miłość jest największą wartością w życiu, a Jezus pokazał największą miłość, więc będzie to racja, nie? Więc Jezus Chrystus jest Bogiem, jedynym Bogiem, nie ma innych bogów, więc jest Ewangelia, więc trzeba Boga znać, czyli trzeba Ewangelię czytać, Słowa Bożego strzec, zachowywać więc Jego przykazania. W taki oto sposób będziemy autentycznymi katolikami, chrześcijanami. A Jezus Chrystus mówi, jeżeli właśnie będziecie się miłowali, tak, to potem ludzie poznają, że jesteście moimi uczniami. Więc do dzieła. I niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica.